Niedziela, ósmego października, godzina jedenasta trzydzieści siedem. Dwie minuty opóźnienia. Witam Państwa w Dęblinie i rozpoczynam podróż numer trzydzieści trzy. Podróż skróconą o trzy dni. Początkowo miało to być pięć. Zakończy się na dwóch mroźnych dniach, proszę Państwa. Skrócona z wielu czynników. Jednym z nich właśnie pogoda, najważniejszym z nich stan zdrowotny w mojej rodzinie. Ale więcej się nie będę rozwodził. Za mną wieża numer sto pięćdziesiąt dziewięć w Dęblinie. Mamy tutaj jeszcze dwie i przed nami osiemdziesiąt kilometrów na Radzyń Podlaski, gdzie dzisiaj wystąpi o godzinie dziewiętnastej Dawid Kwiatkowski. Mamy pierwszą z nich, wieża numer osiemset trzydzieści dziewięć do kolekcji. Muzeum Sił Powietrznych w Dęblinie. Oba, co tu mamy? Cichutko. Ciśnienie tysiąc szesnaście. Ale wysokie. A my, proszę Państwa, dojechaliśmy pod rynek w Dęblinie. Zaraz Wam jeszcze pokażę cudowny kościół i zapewne wieżę ciśnień. O! Kolarze. Przy rynku mamy Biedronkę. No i zapewne urząd. O! Znowu mamy Zieloną Górę. Poznań. Proszę bardzo. To jest chyba wygląd województw. A nie, miast. Miast, proszę Państwa. To jest wygląd miast. Zobaczcie. Tak wygląda Warszowo. Olsztyn trochę podobny do kształtu Polski. Widzę. Ale ciekawe. Ale fajne. Albo Białystok tak trochę jak Polska. Tutaj mamy Ustrzyki Dolne. Co dalej? E, Dęblin. To tak wygląda. Tutaj mamy herb. Lublin. Lublin całkiem spore miasto, ale Radom jaki duży. Kielce też taka Polska troszeczkę krzywa. Katowice. O, proszę bardzo. Katowice. Kraków jest potężny. Kraków jest potężny. Chyba Rzeszów ominąłem, ale trudno. Opole też spore. Wrocław jest spory kloc. Katowice i Wrocław. I nie wiem, czy Łódź pokazałem.
Pyk. Ale Wisła troszeczkę wysycha, widzę. Niedobrze. Główna rzeka Polski. Natomiast z Łodzi płynie sobie Warta. Przez Poznań. Wbijamy do Noteci. Pyk. Nadbydgoskiej. No ale brakuje Odry, która prowadzi do Szczecina. A tu jeszcze mamy Gdańsk. Tutaj chyba mamy tą wyspę na S, już nie pamiętam jak się nazywa, gdzie jest wieża ciśnień do zdobycia. Kościół pod wezwaniem świętego Piusa Piątego. Ale bydle. Tereny Przylotniczej Akademii Wojskowej, wieża numer osiemset czterdzieści. Oho, ho. Jedyny dzisiaj otwarty sklep oprócz Żabki. To może zajrzę. Kasy samoobsługowe w Intermarché? Ulala. Zatrzymałem się na sik pauzie i ładne widoki mam. Wykopy. Zalało tutaj deszczem i zobaczyłem grzyba. Zajączka. Teraz trochę opadu, więc może warto by było w następnej podróży zrobić grzybobranie. Jakieś rejony Zielonej Góry. Ułęż i wieża ciśnień numer osiemset czterdzieści jeden. Ładne ujęcie. Nigdy takiego nie widziałem i to był jeden, jedyny w Dęblinie gruszka kiwi. Ale dobre. Ale dobre. Mmm. Gruszka jest tuż po mango, proszę Państwa. Właśnie mnie minął zespół Dawida, tam podjeżdżałem pod górę. Tragicznie mrozi ten wiatr. A jeszcze taką drogę mam. A zaraz się widzimy w Poznaniu. piętnasta osiem. Witam w domu. pięćdziesiąt cztery kilometry za mną. Jednak jadę na koncert. Półtorej godziny do Radzynia. Pan Jezus chilluje. Patrz to. Ja jadę w ukosie, tak mnie pcha. Prawie wylądowałem w rowie. piętnasta pięćdziesiąt już reklamują mój hotel. Mój hotel znajduje się na wschodnim wyjeździe z Radzynia. To jest moja stacja, mój hotel. A obok przepiękny hotel Dawida Kwiatkowskiego. Tam jest jego auto, które mnie mijało. Nic nie nagrałem, ale mam zdjęcie z Kwiatkowskim. Ostatni dzień, ostatni koncert. I takie zwieńczenie sezonu. trzydziesty koncert, proszę Państwa. Niesamowite. Ja mam takie szczęście. To jest... Ja muszę w lotto grać. osiemnasta trzydzieści, czyli pół godziny do koncertu. Ja się umyłem, grzywka poprawiona, room tour zrobimy później. No pora ruszyć się na koncert. I obojętnie gdzie ja stanę. Ja już jestem, proszę Państwa, spełniony.
Lecimy za Dawidem.
Wierzę w nic, otwórz lecz nie ufaj mi, kto tam jest.
Co? Nie można tak poprawić roweru, co? W oddali widzimy przepiękny Pałac Potockich w Radzyniu Podlaskim. Jest to w samym centrum miasta. A mamy scenę, gdzie grał Dawid. My już lecimy na hotel. Najdłuższy koncert, na jakim byłem, trwał z półtorej godziny. Zagrał na bis chyba trzy czy cztery numery. Ale to też tutaj widownia pomogła zdecydowanie. Tak samo fani zrobili fajny plakat. Dzięki temu się udało. Jest, proszę Państwa, mega zimno. Nawet po nosie widać, że mam czerwony. W tej chwili chyba siedem stopni. Nad ranem będzie dwa trzy. I jak będę wyjeżdżał, to wcale nie będzie o wiele więcej. Chyba cztery pięć. Tak cały, cały dzień. A jutro musimy zrobić trzydzieści kilometrów na Parczew. Stamtąd mam pociąg. Tutaj też w sumie hotel mam tak na skraju miasta. Bardzo blisko mm, stacji. Kurczę, brakuje mi słów. Dużo emocji jest we mnie w tym momencie i dużo przemyśleń. Ale kupiłem z Parczewa, żeby tam dojechać. Jeszcze wtedy nie wiedziałem, że, że będzie pięć stopni. Jeszcze przy fontannie na tym całym rynku mamy e, wygrawerowane miasta i kilometry do nich. sto osiemdziesiąt, y, sto pięćdziesiąt osiem kilometrów stąd jest Zamość, przepiękny Zamość, w którym już byliśmy. A mi kurde tak mrozi łeb, że ja już nie wiem, co ja gadam. Taki korytarzyk mamy. Mam pokój numer jeden. Tak samo miałem mieć wczoraj na Mówie miejsce pierwsze, no ale nie pojechaliśmy. No i zapiąłem sobie rower. No i wchodzimy. Nie wierzycie, że mam jedynkę? To proszę bardzo. Aha. Wy kurde, pełno tych świateł jest.
No. Dwa łóżka, dwie szafki nocne, takie rolety, fajna lampeczka, telewizor, tym razem Samsung, dwa krzesła. No, ładnie to wygląda, prestiżowo. Lustro i zobaczmy jeszcze. A, znowu się pomyliłem. Kibelek. Zobaczcie, tu taka lampeczka. Kosz jest fajny. Kolejne lustro, witam Państwa. <clears throat> To są te szampony z Rossmanna i różnie takie. Ja już kąpiel brałem. Witam Państwa drugiego dnia. Jest godzina dziewiąta pięćdziesiąt pięć, za pięć minut dosłownie wyruszamy. Wstałem i pogoda w kratkę. osiem stopni ma dzisiaj być, więc o trzy stopnie mniej niż wczoraj. Patrzę za okno, ale nie ma Dawida. Potem patrzyłem na Instastory kogoś, że wrócił w nocy na Warszawę. Niesamowite. Więc fajnie się wszystko ułożyło, że go złapałem. Mam zdjęcie po raz pierwszy w tym sezonie. Tu jeszcze takie rzeczy mieli. No ale nie skorzystałem. Chciałem rano herbatę. Troszeczkę za późno wstałem. Takie szafki, nic nie ma. Tu jedynie wieszok. Dlatego miałem wczoraj dużo szczęścia odnośnie Dawida, a dzisiaj ruszamy na Parczew. Mam tam trzydzieści chyba trzy kilometry. Półtorej godzinki mi to zajmie. Pojedziemy na rynek, do Lidla, no i od razu na pociąg, którym pokierujemy się na Lublin. W Lublinie będziemy mieli przesiadkę dwugodzinną ponad. Ogarniemy sobie znowu rynek. Możliwe, że wysiądziemy wcześniej, żeby ogarnąć dwie wieże ciśnień, ale wtedy bym musiał kolejne robić trzydzieści kilometrów. Więc zobaczymy jeszcze. Tak samo nic nie może się stać w międzyczasie z rowerem, no bo muszę dojechać do, do Lublina trzydzieści kilometrów, a przesiadkę mam dwie godziny. Z Lublina natomiast ruszamy gdzieś po piętnastej, dwudziesta druga lądujemy w Poznaniu. Więc fajno, fajno ma dzisiaj nie padać mimo wszystko, fajnie, że nie ma wiatru. Jest taki minimalny, no ale w porównaniu do wczoraj, no to jest niebo a ziemia. Więc dzisiaj nawet odczuwalnie pewnie będzie cieplej i to może mi pomóc podjąć decyzję odnośnie tego, czy wysiadać wcześniej w Lubartowie dokładnie, czy jechać na Lublin. A teraz jeszcze na zakończenie Plac Wolności w Radzyniu. Nie jest to stary rynek. Kolejne miasta mamy. Wołczyn czterdzieści cztery, Białystok sto siedemdziesiąt pięć. Mamy również pokazany kierunek, jakim trzeba jechać. Tego wczoraj akurat nie widziałem. No i tak jakby herb niedźwiedzia mają. Dlatego wczoraj przy scenie mieliśmy niedźwiedzia zapewne. Jeszcze boisko. I tam się cały dwór z-, rozpoczyna.
O, tam jakiś Karol Lipiński, zaraz podejdziemy do niego. A tutaj mamy Plac Wolności. Tam rzeczywiście chyba był rynek, ulica się nazywała Rynek. Mamy zegar, proszę bardzo. Pyk. Działa? To działa. Pomnik, tam fajny kościół. No i wyjeżdżamy na Parczew. Polski kompozytor, skrzypek, pedagog. Urodził się w tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym roku tutaj w Radzyniu Podlaskim. A to możemy tu wjechać. No fajno, fajno. Ale śmieci zostały. Ja sprzątać nie będę, bo ja muszę pędzić. Dom! Tutaj jeszcze bardzo ładny widok na pałac. Na wyjeździe od południa mam jeszcze taki park handlowy, Media Expert, C C C, Hebe. A do Parczewa pozostało już trzydzieści kilometrów. Taką traskę mam. jedenasta dwadzieścia! Połowa trasy. Trochę tutaj jezior jest, to racja. Piękna końcóweczka, zostało sześć kilometrów. O dwunastej Parczew. Galeria Fabel w Parczewie. A tuż obok mamy Mosir. Tam mamy wjazd. Jest mega zimno, proszę Państwa. Ja od razu lecę na Lublin. Tam kościół Jana Chrzciciela bije właśnie godzinę dwunastą. No to mamy taki supermarket powiązany z groszkiem. Pewnie cały asortyment. E! Osa na mnie usiadła. Co ty robisz? Plac Wolności w Parczewie. Żośmy dojechali. Mamy również tutaj fontannę, ale... A, jednak nie mamy nic poza tym. Mamy potężnego jelenia, przy którym sobie zrobię fotę, a wszystkie foty znajdziecie na Instagramie. Link w opisie i zaraz ruszamy na dworzec, bo on jest oddalony o dobre piętnaście minut od centrum, tak jak w Radzyniu. dwadzieścia dwie minuty do pociągu. Wejdziemy sobie do Biedroneczki. Jednak się cofam. Jest prześliczna, no ale tak czułem, że może tu nie być kas samoobsługowych.
Dostępną opcję.
Wybrałem Lidla, ale również mamy tutaj mrówkę, Media Expert. Muszę pędzić, bo mam trzynaście minut do pociągu. Pokazuje mi dziesięć minut drogi. Z malinami. Nowość z Lidla. Ledwo zdążyłem. Dosłownie na ostatnią minutę. Nawet musiałem pokonywać szlaban. Jak się już zamykał wręcz. Zaczęło pikać. Lecimy na Lublin. Docelowo nigdzie nie wysiadam. Jest bowiem za zimno. Mam cały zmrożony nos, ręce. Spróbuję te wszystkie wieże ogarnąć w pociągu. Zobaczymy, czy się uda. No i w Lublinie będę miał dwie godziny, pewnie pójdziemy na jakieś kebaba. Wczoraj w ogóle obiadu nie jadłem, dzisiaj śniadania. Wczoraj jedynie na kolację herbatniki, więc jest słabo. Państwa kwadrans po pierwszej w Lublinie Głównym. Dwie godziny mamy do pociągu. Tyle razy w Lublinie, jeszcze nigdy nie, nie wchodziłem tutaj, nie szedłem przez dworzec. Mamy przechowywanie, jak widzieliście. Mamy hot kebaba. Mamy też automat do kawy, widzę. Jakieś gówno postawili. Nie wiem co to. Gwiazdy, kolporter. A my, proszę Państwa, wychodzimy na zewnątrz, gdzie mamy dworzec autobusowy, ale jeszcze niedokończony. Proszę Państwa, jestem załamany, bo po to jechałem do Parczewa, aby ogarnąć lokalizację wieży ciśnień i żeby ją zdobyć. I co? Wybrałem Lidla. Wybrałem, proszę Państwa, sklepy, no ale byłem głodny, nic nie jadłem, ani obiadu, ani śniadania. I raczej to mną pokierowało, totalnie zapomniałem o tej wieży. Na szczęście zdobyliście, zdobyliśmy dwie po drodze. Jeszcze tutaj mamy dwie w Lublinie, ale pewnie tylko jedną zdobędę. Teraz lecimy na kebaba. Jestem mega głodny. Chyba dwukrotnie zjeżdżałem z rynku ulicą Doliny Panny Maryi, ale ani razu, chyba przez te liście, nie widziałem tej wieży ciśnień. Po dokładniejszym researchu okazuje się, że za mną mamy ruinę osiemset czterdziestej czwartej wieży ciśnień. Ogromne centrum handlowe niczym port Łódź. Że bardzo skin shopping. Mamy smyka. Mamy smyka, mamy Zahira tu, Biedronkę widzę nawet. No to trochę się zakupów porobi. A jeszcze musimy pod wieżę ciśnień jechać. Proszę bardzo, widać ją.
Podjedziemy tam bliżej. O, ale żem trafił. Na wejściu mam. Ach, cholera, zatrzymałem. Mamy już Zahira średniego. Będziemy testować, jak smakuje w Lublinie, bowiem chyba nigdy jeszcze w Lublinie nie jadłem. Mam jakiś sklep z zabawkami, tam się pokierujemy, ale najpierw, proszę Państwa, lecimy tam do Smyka. Rany Julek. Zaraz pani wraca, ale czy są tutaj jakieś autka? No nie za bardzo tam. Mamy Lego. No nic. Chociaż chyba coś tam jest. Lecimy tu. Teraz sobie zdałem sprawę, że w poprzedniej podróży, sześciodniowej bodajże, nie kupiłem żadnego autka. Chyba to trzeba nadrobić, ja już tam widzę pewne, pewien wybór. I gęś tu mamy. Pipkę. Tego też jeszcze nie kupiłem, a do końca roku muszę spełnić to marzenie. O kurde! dwudziesty ósmy wrzesień, dziewiąty październik. No to muszę trzy wybrać w takim razie. Wystygnie mi. Biorę trzy z tych czterech i nadrabiam poprzednią podróż. Ja chcę jazdę testową. Kajka. Mmm. Ale dobry sos. No to jest połowa sukcesu. Wołowinka też bardzo dobra, a nie była za świeża. No, no. Tutaj Zahiry są dwa w Lublinie. Patrząc na e, ocenę tego, a drugiego, wybrałem ten. Ten miał trzy dziewięć na siedemset opinii, a w mieście miał trzy dwa na sto pięćdziesiąt opinii. Tutaj jest zdecydowanie lepszy. Moim zdaniem też po prostu przez to, że tutaj w centrum handlowym jest więcej klientów, ale fajna wołowinka. No i ja też jestem głodny, no długo nic nie jadłem, chyba z dwadzieścia sześć godzin nic nie zjadłem porządnego. Ale mimo tego myślę, że i tak moja ocena nie jest tutaj y, zaburzona. I ocenię tego kebaba na osiem na dziesięć. Chyba, chyba to jest odpowiednia ocenka. Mm. Ten sosik mieszany tutaj bardzo dobry. A przede mną ryki, dinozaury, one się ruszają. Zobacz tego. Roślinożerca, to jestem bezpieczny. Kebaba też mi nie świśnie. A na sam koniec przed odjazdem wieża numer osiemset czterdzieści pięć na rynku w Elizówce. To jest takie tam targowisko miejskie. A, napakowany. Ja bym zmienił na, na osiem i pół. Powiedziałem, bo pół godziny do pociągu, a dwadzieścia parę minut drogi, a jeszcze jestem przed tym centrum handlowym. Mmm.
Tam jeszcze mamy Factory Outlet. Nie mam czasu na rynek, ale macie trochę tutaj jakby z Poznania. Gdzieś tu też w pączkarni wziąłem sobie pączka, ale zostało dwanaście minut i nie wiem, czy zdążę. Wracamy tą doliną Maryi Panny, czy jakoś tak. Teraz za tym zjazdem już chyba żadnych świateł nie będę miał, ale mam dwie minuty zapasu jedynie na dziewięć minut trasy. pięć minut zostało. Zdążę czy nie? Jak myślicie? Ale ładnie! No no. Się postarali. Ła! Lecimy już na Poznań. Co? Na Poznań. Cztery minuty przed czasem byłem na dworcu, więc ja zawsze zdążę. Znowu Lubuszaninem, tak jak w tamtą stronę, tak samo wracamy do Poznania tym samym składem, tylko odwracają się te dwie pierwsze liczby, bo yy, na początku było siedem dwa sto, teraz jest dwa siedem sto.
Do innych wagonów i znalezienie wolnego miejsca. W dalszym ciągu konduktorzy będą wystawiać rezerwacje na wolne miejsca. Przepraszamy za utrudnienia. O opóźnieniu pociągu będziemy informować na bieżąco.
Odpinają wagon trzynasty, pechowy. No trzeba było od razu zostawić go, no. Trzynastka pechowa, no. Ja jestem w piętnastym na szczęście. Ciekawe ile to zajmie. Ale pewnie z dwadzieścia minut opóźnienia będzie. Tego pimpka to ja żem widział, jak tu przyjechaliśmy do Dęblina. I słodziaczek stary. Chyba dłużej niż dwadzieścia minut. Bo wciąż trzynastka jest podczepiona. Tu działają panowie. Pyk. A już piętnaście minut opóźnienia. sześćdziesiąt cztery minuty opóźnienia. Ruszamy z Dęblina. To ten nieszczęsny wagon. Piękny zachodzik się szykuje. sześćdziesiąt dwie, trzy minuty opóźnienia. Witam w Poznaniu.